Spotkanie tak naprawdę skupiło się na dwóch głównych wątkach. Dyskusja w bardzo istotny sposób położyła ciężar na ubezpieczeniach zdrowotnych i tym, jak branża ubezpieczeniowa powinna współpracować z administracją i z Narodowym Funduszem Zdrowia, który w kryzysie czujemy, że będzie potrzebował branży ubezpieczeniowej do tego, żeby stworzyć nowy model ubezpieczeń zdrowotnych, aby zaadresować potrzeby pacjentów, i ten wątek był jednym z głównych wątków tego spotkania, bo widać, że tam te synergie są potrzebne. Drugi wątek dotyczył technologii i sztucznej inteligencji i dosyć prowokacyjnie zadaliśmy sobie pytanie, czy nie za dużo jest tej sztucznej inteligencji na naszych konferencjach i w ogóle gdzie jest, gdzie są granice tej bańki, która ewidentnie widać rośnie. I powiedzieliśmy sobie, że wartościowe byłoby skupić się nie tylko na tych obietnicach, które niesie sobą sztuczna inteligencja, ale też uczciwie i otwarcie porozmawiać o trudnościach, kosztach wdrożenia i ryzykach, jakie niesie za sobą otwieranie się na, na rozwiązania oparte na sztucznej inteligencji, także na takim urealnieniu po prostu tego, co się wokół nas i wokół tego tematu dzieje. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych szeroko rozumianą tematyką ubezpieczeniową na Banking and Insurance Forum trzynastego czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w hotelu Westin Warsaw.